Dzień dobry, ja nazywam się Anrika Koperska-Kolbusz, jestem dziennikarką Telewizja ATV. U mojego boku jest Kamil Labudda, znany wszystkim jako Budda. A dzisiaj jesteśmy na premierze twojego filmu Budda, Dzieciak 98. No właśnie, opowiedz, co w tym filmie będziemy mogli zobaczyć, bo z tego co wiem, to pokażesz, jak działa ten świat internetowy, tworzenie filmów. Czy to prawda?
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie się chciałem przywitać i odpowiedzieć, że tak, to co powiedziałaś jest prawdą. Cały ten materiał skupia się oczywiście w jakimś stopniu również na mnie i na mojej historii, zarówno tej prywatnej, jak i tej YouTube'owej, ze względu na to, że na moim organizmie jest przedstawione dokładnie to, idealnie to opisałaś, jak działa ta branża, jak powstają materiały, jak działają i kręcą się całe social media. Bardzo ważne w tym wszystkim jest to, że ten film również pokazuje skalę tego, z jaką działają social media. I zrobiliśmy tam bardzo fajny eksperyment społeczny, od którego film się zaczyna, który pokazuje, że jesteśmy w stanie naprawdę jako influencerzy stworzyć wielkie rzeczy i że mogą za tym iść również pozytywne przykłady, a nie tylko i wyłącznie jakieś negatywne, których teraz w sieci nie brakuje.
No tak. Jeśli chodzi o tą twoją przygodę z siecią, jak to wszystko się zaczęło?
U mnie się to zaczęło od Instagrama i to jest również poruszone w tym filmie idealnie. Pokazuje to, jak pierwszy 1000 obserwujących na Instagramie zdobywałem przez, o, tam jest w okolicach roku, w okolicy 12 miesięcy, 12 miesięcy na chwilę obecną jesteśmy w stanie 7000 obserwujących dziennie zdobyć, więc to są, jakby cały ten materiał właśnie pokazuje to, jak to wszystko później się snowballuje, jak to wszystko działa, jak to należy pielęgnować i tak dalej, i tak dalej. Więc moja historia zaczęła się od Instagrama, który szedł bardzo opornie, później jakiś pierwszy sukces, drugi, piąty, dziesiąty, pielęgnowanie tych sukcesów i dziś tutaj premiera filmu w kinach.
I dziś jesteś królem internetu. I rozumiem, że ten film będzie taką podpowiedzią trochę dla twórców internetowych.
Ja królem internetu się absolutnie nie nazywam, to są tylko i wyłącznie...
Ale liczby o tym mówią. 2 miliony na Instagramie.
Nie ja jedyny, 2 miliony na Instagramie, natomiast no mamy mocne social media, czy król internetu, nie mnie oceniać, natomiast na pewno ten film pokaże to, jak te social media działają i jak sobie w nich jak najlepiej radzić, by może kiedyś zostać tym królem.
Rozumiem. Świetnie, dziękuję za rozmowę. No i co, zapraszamy widzów do kin.
Zapraszam, pozdrawiam bardzo serdecznie.
Dziękuję.